Cześć moi drodzy. Dziś kolejne przejście, ale tym razem zrobimy najprostszy glitch efekt. A tak przy okazji to witam wszystkich nowych subskrybentów. No i tak jak zwykle, jeśli jesteś nowy, zachęcam like, sub, komentarz po obejrzeniu filmu z twoimi przemyśleniami. I lecimy, pokażę wam, jak się to robi.
W miejscu, w którym chcemy robić glitcha, dodajemy efekt dźwiękowy. Ja swój efekt przyspieszam, żeby był krótszy. Jest mi wygodniej po prostu. Biorę sobie 10 klatek z jednej strony, 10 klatek z drugiej strony. To jest mniej więcej długość tego efektu glitch, który przechodzi. No i kopiujemy sobie te nasze kawałki klipów do następnych trzech ścieżek wideo. Kolejnym etapem jest dodawanie po kolei filtrów. Hue, Lightness, Saturation, Chroma Key Simple. Chroma Key od razu ustalam na kolor biały, ustalam 50%. Następnym jest color grading. W pierwszym, zresztą jak możecie zauważyć, jest opisane red, green i blue, jak kolory RGB, bo na tym to polega. Dodajemy opacity do kolejno, ustalamy tak samo na 50%. Potem w ostatnich wersjach to opacity będziemy sobie regulować pod własne widzimisię. Przechodzimy do hue, lightness, saturation i ustalamy mniej więcej tak, żeby było widać. No widzicie, to z tym jest trochę zabawy. Musicie widzieć tak, jakby to powiedzieć, te kontury takie. Mniej więcej tak, jak to właśnie tutaj wygląda. Potem dodajemy sobie keyframes na size and position. Co klatkę gdzie indziej. Potem to trzeba będzie sobie i tak poustawiać do każdego koloru, do każdego klipu, ale wszystko po kolei. Będziemy mieli przynajmniej jeden zrobiony, kopiujemy sobie to do pozostałych poniżej, zmieniając tylko kolor troszkę w pierwszym filtrze, ale to zaoszczędzę wam tego, pooglądajcie trochę i posłuchajcie trochę muzyki.
Teraz kopiujemy sobie z pierwszych klipów do drugi klip, no bo mamy taką samą odległość po 10 klatek, także możemy śmiało to zrobić. Kolejnym krokiem jest dodanie sobie Rotate and Scale do naszego głównego klipu, by przy tej środkowej części przejścia zrobić powiększenie. Jak już zrobimy to w pierwszym klipie, to pora na to, żeby to skopiować do pozostałych, żeby tak samo skalowanie zachować. To samo robimy w drugim klipie, tylko tym razem robimy od większego rozmiaru i wracamy do pierwotnego rozmiaru. Tak samo kopiujemy sobie do pozostałych klipów. No i tak właściwie przechodzimy teraz do ostatniego etapu. Ostatnim etapem jest dodanie levels. Podobnie jest zresztą jak w tym spalonym filmie, który widzieliście tydzień temu. Z tą małą różnicą, że nie będziemy tutaj teraz nachodzić jeden klip na drugi, tylko będzie on tak po prostu przechodził, przeskakiwał. Ale w niczym to nie będzie nam przeszkadzać ani kolidować, dlatego możemy sobie to tak uczynić. W pierwszym zrobiliśmy od pierwotnego do jedynki, w drugim robimy sobie od jedynki do pierwotnej wartości. I można powiedzieć, że przejście mamy zakończone. Zostaje nam jeszcze doszlifować widok naszych warstw RGB, pozycję i rotację, opacity i w ten sposób mamy przejście zrobione. Jak widzicie, nie musieliśmy nachodzić jedna drugim, jest to ładnie widoczne, ale tą ostatnie rzeczy, ostatnie szlify zostawiam już Wam. Nie będę tego Wam pokazywał, bo by było za długo.
No to jak już wiesz, jak zrobić najprostszy glitch efekt, no to czekaj na kolejny film. No i to standard, nie? Subskrypka, poprzedni film. Czekam na wasze komentarze. No i tyle. See ya!